Wielkopolska Amatorska Liga Unihokeja. Liga, która zrzesza zawodników powyżej lat piętnastu. Tutaj gramy w dwie grupy podzielone na grupy właśnie są po trzy drużyny, czyli łącznie sześć drużyn. To jest taka prowizoryczna na razie pierwsza edycja. Są zespoły z Opalenicy, z Nowego Tomyśla oraz z Poznania, a w drugiej grupie jarocińskiej jest drużyna z Kołaczkowa, jest drużyna z Gorzyc Wielkich i drużyna z Kotlina Jarocina. W przyszłym roku chcemy stworzyć większą ligę, powiększoną do dwunastu drużyn. Impreza ma na celu popularyzowanie dyscypliny sportu, jaką jest unihokej, na terenie właśnie województwa wielkopolskiego.
Pomysł zrodził się z tego, że razem z Tomkiem mieliśmy własne drużyny założone przez nas, drużyny amatorskie i to na terenie Wielkopolski brakuje takich drużyn, ciężko jest znaleźć kogoś do gry, więc my po rozegraniu jednego meczu sparingowego zdecydowaliśmy się, zróbmy ligę, spróbujmy to rozpromować, znajdźmy więcej drużyn amatorskich i zróbmy coś fajnego z tego. I tak jesteśmy tutaj na finale. Tutaj też serdeczne podziękowania dla pana Bogdana z Gorzyc, który udostępnił salę, który zorganizował ten finał, mimo tego, że jego drużyna się do niego nie zakwalifikowała.
Dlaczego akurat tutaj w Gorzycach?
Powiedzmy szczerze, że były to koszty. Niestety wynajęcie hali czy w Kotlinie, czy w Poznaniu, w każdym innym mieście są spore koszty. Tutaj pan Bogdan udało się załatwić tak, że, że sala jest w zasadzie udostępniona nam za darmo. Inaczej po prostu byśmy nie dali rady.
Czy, czy, czy sala spełnia warunki do gry w unihokeja, do rozegrania takiego turnieju?
Jak najbardziej. Mamy bramki, bandy, wszystko, co jest nam potrzebne.